Witam, bardzo cieszę się, że mogę wystąpić w tak szacownym gronie. Każdy z tych referatów, wystąpień zwrócił na inny aspekt polsko-czeskich relacji uwagę naszą i bardzo się cieszę, że przyjechałam. Przyznam szczerze, jestem po raz pierwszy w Goleniowie, a jutro po raz pierwszy w życiu pojadę do Szczecina, więc to też jest takie, jakby powiedział klasyk, plusy dodatnie takich konferencji. Ponieważ my w Polsko-Czeskim Towarzystwie Naukowym się już znamy dłuższą chwilę, ale dla Państwa tylko powiem, że jestem absolwentką slawistyki, a przede wszystkim bohemistyki, czyli filologii czeskiej na Uniwersytecie Jagiellońskim. Skończyłam ją w roku 90. Pracowałam najpierw na Uniwersytecie Jagiellońskim jako lektorka języka czeskiego, później jako lektorka języka czeskiego, czyli nie ten, bo zazwyczaj są polscy lektorzy i czescy lektorzy. Ja byłam tą polską lektorką, później na Uniwersytecie Warszawskim, ale profesor Skubiszewski ogłosił takie otwarcie dyplomacji polskiej na specjalistów, regionalnych specjalistów, a ponieważ dla mnie kontakty międzyludzkie były bardzo ważne i podczas swojej pracy naukowej też zajmowałam się literaturą emigracyjną czeską i miałam kontakty z Józefem Szkworeckim i pisałam pracę magisterską Obraz innego Czecha w twórczości Józefa Szkworeckiego. Mówię o tym, ponieważ interesowały mnie właśnie te stereotypy, uprzedzenia, to wszystko, co tworzy klimat stosunków i relacji między państwami. No i wtedy wydawało mi się bardzo dobrym pomysłem, <laughs> żebym dołączyła do Ministerstwa Spraw Zagranicznych, ponieważ do Czechosłowacji też miałam trudności z wjechaniem w związku z moimi zainteresowaniami tą literaturą emigracyjną, więc tak naprawdę dopiero pierwszy raz do Pragi przyjechałam na wiosnę 1990 roku, czyli po ich aksamitnej rewolucji. W dyplomacji wytrwałam do dnia dzisiejszego z małymi przerwami, ponieważ jestem slawistką, to też byłam w Słowenii, ale wrócę do tej mojej czeskiej historii, czyli w ambasadzie w Pradze najpierw byłam w 1992 roku do 1996 roku. Mówię o tym, by wspomnieć, że przyjechałam do Czechosłowacji i na naszych oczach Czechosłowacja się rozpadała.
Praca dyplomaty polega na organizowaniu różnych wizyt państwowych. Praca dyplomaty polega też na analizowaniu tych relacji. Więc były to bardzo ciekawy czas i właśnie między innymi wtedy, tuż po podpisaniu Deklaracji Wyszehradzkiej, prowadziliśmy rozmowy polsko-czechosłowacko, powiem, węgierskie na ten temat, czym Grupa Wyszehradzka powinna się zajmować. Wówczas ministrem finansów był Václav Klaus, który chciał i bardzo negował dążenia prezydenta, czyli Václava Havla, do tego, żeby to było ugrupowanie o większych ambicjach politycznych. Chciał tylko sprowadzić Grupę Wyszehradzką do współpracy ekonomicznej. Więc te etapy, to o czym zostało wspomniane w pierwszym wykładzie również pana profesora Rudolfa Żaczka, że ta regionalne więzi, które mieliśmy, po raz pierwszy tak naprawdę na warunkach partnerskich zmaterializowały się w postaci współpracy wyszehradzkiej. I proszę wierzyć, bo w mediach pojawią się te informacje, które dotyczą jakichś sensacji, niepowodzeń. Dlatego Turów w ten bardzo szybko przesłonił wieloletnią dobrą polsko-czeską współpracę, zaogniając te stosunki na bazie ekonomicznej i znowu te stereotypy i takie uprzedzenia weszły na plan pierwszy. Podsumowując Grupę Wyszehradzką, bo ja mogę bardzo długo o tym <laughs> mówić, ponieważ już tyle, ponad 25 lat jestem w tym temacie, ale podsumowując Grupę Wyszehradzką, chciałabym zwrócić na jeden aspekt. Właśnie mimo różnic w akcentowaniu interesów w polityce zagranicznej, te trzy państwa, a później cztery państwa, czyli Polska, Czechy, Słowacja i Węgry, potrafią rozmawiać i to jest najważniejsze. W relacjach sąsiedzkich poznanie się i zrozumienie czasami rozbieżnych interesów jest bardzo ważne. To tworzy trwałość tych relacji. Więc nawet gdy byli niechętni tej współpracy politycznej, Václav Klaus na przykład, później prezydent czeski, to jednak zwyciężył pragmatyzm czeski i do dnia dzisiejszego Grupa Wyszehradzka ma się dobrze. O tym bardzo sprawnym instrumencie w realizowaniu polityki regionalnej Polski świadczy również to, że od 2008 roku z premierami Grupy Wyszehradzkiej spotyka się premier prezydencji w Unii Europejskiej, czyli państwo sprawujące prezydencję w Unii Europejskiej. Było to wtedy pierwsze spotkanie Sarkoziego z premierami V4 i do dnia dzisiejszego takie spotkania odbywają się. Nasi premierzy przed każdą Radą Europejską mają wspólne spotkanie, rozmawiają i nawet gdy są tematy różnicujące nas, to wszyscy wiedzą, że dobrze wysłuchać tych argumentów w naszym gronie, czyli w gronie Grupy Wyszehradzkiej, a dopiero później prezentować je na polu Unii Europejskiej. Jeszcze o jednym aspekcie ważnym dla współpracy wyszehradzkiej chciałabym wspomnieć, a mianowicie tym, gdy Słowacja z Węgrami miały, Gabčíkowo, Nagymaros miały spory, to premierzy Słowacji i Węgier się nie spotykali, nie rozmawiali dwustronnie, ale akurat nie wtedy mieliśmy my, Polska prezydencję, ale szczyt premierów odbywał się i to była jedyna platforma, na której rozmawiali ci politycy. Także mówię o tych aspektach w polityce zagranicznej, ponieważ dla nas, osób, które przyszły z takimi regionalnymi, z bagażem regionalnych doświadczeń, w moim przypadku czeskich i państw bałkańskich, to jest bardzo ważne, by zmieniających się ministrów, premierów, prezydentów uczulić na różne aspekty, byśmy nawzajem się nie obrażali, ponieważ niestety każde państwo prowadzi swoją politykę i dba o swoje interesy. Także my mamy dużą rolę do odegrania w ramach Grupy Wyszehradzkiej, ponieważ jesteśmy największym państwem, ale musimy też tak prowadzić tę narrację, żeby nie zrazić do siebie naszych partnerów, by nie <laughs> zrazić swoich partnerów, bo staramy się być partnerami dla siebie nawzajem, ważnymi i pomocnymi partnerami na przykład w realizowaniu naszych interesów w Unii Europejskiej. Jedyną instytucją Grupy Wyszehradzkiej jest Międzynarodowy Fundusz Wyszehradzki z siedzibą, sekretariat ma siedzibę w Bratysławie i cztery Ministerstwa Spraw Zagranicznych płacą taką samą składkę do tego Funduszu Wyszehradzkiego, a służy to wspieraniu Inicjatyw oddolnych, to znaczy konferencji, publikacji, wspólnych badań nad różnymi aspektami życia społecznego, kulturalnego, ale również politologiczno-historycznych. Ważnym też aspektem jest fundusz stypendialny, bo co było dla nas ważne? Po otwarciu się nas, Polski, Czech, Słowacji, Węgier, na Europę, dochodziło też do masowego korzystania ze stypendiów europejskich, czyli Erasmus. I proszę sobie wyobrazić, że w ramach Grupy Wyszehradzkiej my mieliśmy ten program stypendialny wcześniej i wchodząc do Unii Europejskiej też proponowaliśmy pewne inicjatywy. My jako Grupa Wyszehradzka w Unii Europejskiej znaczyliśmy więcej, ponieważ ten potencjał czterech państw się zliczał. Więc na podstawie naszych prezentacji, naszych też interesów doszło do tego właśnie, żeby te programy stypendialne nie ograniczały się tylko do wyjazdów naszych studentów na zachód, gdzie było to bardziej atrakcyjne dla naszych studentów, ale również, żeby dochodziło do wymiany młodzieży w ramach czterech państw wyszehradzkich. Co jest istotne? Istotne jest również wspieranie tłumaczeń literatury pięknej, literatury faktograficznej, historiograficznej, historycznej, różnych opracowań i stworzenie w różnych ośrodkach uniwersyteckich specjalnych, oczywiście różnie to można nazwać, ale takich polonistycznych, po drugiej stronie bohemistycznych, wielkich fragmentów literatury i kultury, aby to weszło do świadomości. Dlatego my jako Polsko-Czeskie Towarzystwo Naukowe bardzo chętnie korzystamy z zaproszenia i jeździmy wszędzie, ponieważ Czesi są postrzegani przez Polaków stale bardzo pozytywnie. W drugą stronę troszeczkę to nie działa. Ale to moje wystąpienie służy temu, aby podkreślić, że dyplomacja dużo robi. Czasami ta dyplomacja jest w cieniach gabinetów i nie tak łatwo przebić się z tym pozytywnym, <laughs> jak się to mówi, message'em do opinii publicznej, ale proszę mi wierzyć, że naprawdę to zainteresowanie i formą wsparcia przez Międzynarodowy Fundusz Wyszehradzki jest olbrzymie. Granty są przyznawane, uniwersytety korzystają właśnie z tej wymiany studenckiej, z tego, że mają wsparcie finansowe dla swoich badań. Także to jest taki bardzo pozytywny aspekt współpracy politycznej, która od 1991 roku ma miejsce. No i trzeba trzymać kciuki, żeby trwała jak najdłużej.
Ponieważ jesteśmy w Polsko-Czeskim Towarzystwie Naukowym, nie wypada się chwalić <laughs> tutaj prezesowi Polsko-Czeskiego Towarzystwa Naukowego, ale ja jako dyplomata chciałabym podkreślić olbrzymią rolę, a mianowicie w 2016 roku Polsko-Czeskie Towarzystwo Naukowe zorganizowało olbrzymi kongres czechoznawstwa polskiego, a wspólnymi wysiłkami udało nam się podobny kongres, pierwszy historyczny, w 2019 roku zorganizować w Czechach. 5 uniwersytetów czeskich wzięło udział w tym i my, w tym momencie mówię my jako ambasada, bo mój trzeci pobyt, drugi pobyt to jeszcze tylko powiem, był 2003-2008, a więc razem wchodziliśmy do Unii i to też było bardzo ciekawe. A później kolejny mój pobyt to był 2017-2020. Dlaczego mówię o tych pobytach w ambasadzie? Ponieważ to, co tworzymy, właśnie te analizy, przygotowanie wizyt prezydentów, premierów, wizyt resortowych, jest bardzo ważne, żeby też ten dyplomata mógł korzystać i to, co napisze w tych materiałach, realizować w praktyce. I taką platformą do realizowania tych zadań w polityce zagranicznej jest właśnie realizowanie tych relacji na bieżąco, czyli będąc w placówce w ambasadzie w Pradze, mogłam różne inicjatywy wspierać i między innymi my jako ambasada, myślę, że tu profesor Gładkiewicz potwierdzi, że bardzo aktywnie się włączyła ambasada w to, by ten kongres miał oprócz konferencji, przez 3 miesiące trwał ten kongres, także proszę sobie tylko wyobrazić ten wysiłek organizacyjny u różnych uniwersytetów polskich i czeskich, by wzajemnie mówić o różnych aspektach tych relacji dwustronnych. Finał odbywał się w listopadzie w 2019 roku na Uniwersytecie Karola, także to było też ważne, symboliczne, no bo to najstarszy Uniwersytet Środkowoeuropejski, więc był tam i rektor, i pani dziekan była i zakończyło się to u nas w ambasadzie przy ulicy Waldsztajńskiej. Teraz wrócę do takiej symboliki znaczeń. W stosunkach dwustronnych oprócz traktatów mają też wielką rolę postaci, tak jak tutaj było pięknie postawione i pani profesor, bardzo dziękuję za ten piękny <laughs> wykład, od razu przedstawiający też szeroką gamę też działalności każdej placówki dyplomatycznej.
Więc mamy ambasadę od 1934 roku w Pałacu Fürstenbergów pod Zamkiem Praskim. To miejsce jest bardzo piękne, ale w dyplomacji służy ono też podkreśleniu rangi, jaką nadaje państwo tym relacjom. Więc cieszę się, pomimo różnych zabiegów, by może zmienić na mniejszą siedzibę, <laughs> gdzieś się przenieść, że na razie tam jesteśmy, bo na przyjęciach narodowych, gdy organizujemy takie przyjęcia, to jest ponad 1200 osób, które może przyjść od 800 do 1000, 1200 osób na przyjęcie narodowe. I co jest ważne i też jest podkreśleniem tej rangi stosunków dwustronnych, na te przyjęcia przychodzi też premier rządu czeskiego, przychodzą ministrowie, przychodzą przedstawiciele kancelarii prezydenta, premiera. Pan prezydent Miloš Zeman niestety nie może przyjść, bo wiemy, że ma trudności w poruszaniu się, ale zawsze jego minister jest obecny. To też mówi o randze tych stosunków. Od 2008 roku, dzięki zabiegom nas, dyplomatów, określono te stosunki dyplomatyczne jako strategiczne. W praktyce oznacza to również to, że spotykają się rządy na wspólnych posiedzeniach, czyli premier rządu polskiego i premier rządu czeskiego na przemian raz w Czechach, raz w Polsce, to jest w różnych miejscach, nie tylko w stolicach, zasiadają wspólnie. Zazwyczaj to jest 8 do 10 ministerstw, jest wspólne posiedzenie premierów, później ministrowie się rozchodzą i omawiają te resortowe problemy, czy w naszym wymiarze stosunków Unii Europejskiej, czy dwustronnym wymiarze, i później jest podsumowanie i konferencja prasowa. W mediach, w dzienniku można tak naprawdę usłyszeć jakieś dwa zdania, trzy zdania. Natomiast dla dyplomacji jest to bardzo ważna forma podkreślenia rangi i tego, jak wzajemnie się traktujemy. Dlatego też i o tym aspekcie mówię. Przechodząc na to pole czysto naukowe, czyli to, że powstało takie partnerstwo strategiczne na polu politycznym, również cieszę się, że od 2008 roku powstała deklaracja ministrów spraw zagranicznych i powstało forum polsko-czeskie.
forum, mające też niewielki, ale jednak fundusz i my jako ministerstwa wspieramy różne oddolne inicjatywy, czyli właśnie konferencje, powstanie wspólnych publikacji, opracowań jakichś tematycznych. Jest to istotne, ponieważ te rady programowe spotykają się co pół roku, raz też po polskiej stronie, raz po czeskiej stronie, a rady programowe, w skład rad programowych wchodzą eksperci, którzy są doradcami właśnie dla ministrów spraw zagranicznych. Także też o tym aspekcie chciałabym wspomnieć, ponieważ żeby odbywały się wizyty państwowe, no wiadomo, pracuje cały sztab dyplomacji, ale żeby te społeczeństwa czuły, że są dla siebie ważne, no to są potrzebne wszystkie możliwe inicjatywy, byśmy po prostu się chcieli poznać. No i podsumowując Kongres Czechoznawstwa Polskiego i Polonoznawstwa Czeskiego, chcę jeszcze tylko też powiedzieć, żeby zamknąć ten temat, będzie wspólny kongres w roku 2023. No i mój roboczy temat, który rzucam tutaj panu Gładkiewiczowi, aby się nad tym zastanowił, to polsko-czeskie sąsiedztwo i sąsiadowanie, bilans i perspektywy, bo cały czas mamy o czym mówić, cały czas mamy co podsumowywać i myślę, przez cały czas jest duże pole, by wyciągać wnioski z tego, co się udało, co było pozytywne, z tego też, co jest nierozwiązane do tej pory, bo jest parę takich rzeczy, które mimo wszystko nie udało nam się rozwiązać. Jeszcze tylko też wspomniałabym, że przy powstaniu tego forum, polsko-czeskiego forum przy Ministerstwie Spraw Zagranicznych, inaugurującym spotkaniem było kwietniowe spotkanie w ambasadzie właśnie naszej w Pradze i gościem honorowym na zaproszenie naszej ambasady był wówczas profesor Władysław Bartoszewski. Wspominam naszego byłego ministra, bo to bardzo ważna postać dla polskiej dyplomacji, ale również to, że przyjął zaproszenie i wówczas przyjechał do ambasady, by zainaugurować to powstanie, czyli tak naprawdę porozmawiać, jakie będą cele strategiczne tego Forum Polsko-Czeskiego, dla mnie osobiście było bardzo dużym potwierdzeniem tej dbałości Pracował wówczas w kancelarii premiera, o to, by taka dodatkowa forma współpracy jak Forum Polsko-Czeskie powstało. A w tym roku mamy akuratnie stulecie, 100 lat od urodzenia profesora Władysława Bartoszewskiego i jest rok 2022 ogłoszony rokiem też Władysława Bartoszewskiego, a też był więźniem Auschwitz. Więc tylko z mojej pamięci chciałabym przytoczyć to, co wówczas powiedział. To jest taka moja pamięć. Nie zapisałam dokładnie tej wypowiedzi, to znaczy ja ją może zapisałam, ale nie mam już tych notatek. Ale to bardzo ważne, co wówczas powiedział. Sąsiadów mamy, nie możemy ich sobie wybierać, czy na nich się obrażać. Tak jak nie możemy odwrócić się od historii, której doświadczyliśmy. Jednak to tylko od nas zależy, jakie wnioski wyciągniemy z tych doświadczeń i z doświadczającej nas historii. A wracając do sąsiadów, to tylko od nas samych zależy, w jakich relacjach będziemy. Także to były ważne słowa wtedy na tym inauguracyjnym spotkaniu. I jeszcze ponieważ to była taka całodzienna też konferencja, gdy rozmawialiśmy, w jaki sposób to ciało doradcze przekuć na to, żeby ministrowie spraw zagranicznych chcieli nas słuchać. To między innymi jeszcze powiedział w innym fragmencie debaty, że po tylu latach ulegania stereotypom, wzajemnej rywalizacji, kopania się po kostkach, nadszedł wreszcie czas, byśmy na siebie spojrzeli poważnie. Więc te słowa, tak jak mówię, odtworzyłam w pamięci, bo dla mnie są cały czas takim ważnym przesłaniem tego, co możemy my robić jako dyplomacja dla polsko-czeskich relacji, bo w zależności od zmieniającego się otoczenia międzynarodowego, a to bardzo wielki ma wpływ, zmieniają się też nasze zadania i wyzwania, a tych wyzwań jest stale dużo. Po agresji Rosji na Ukrainę i wybuchu wojny, takiej naprawdę brutalnej, wielkoformatowej, też doszło do tego, że odbyła się pierwsza wizyta premierów. Wiem już, że już mam kończyć. Premiera Rzeczpospolitej, ale też premiera czeskiego, był też premier Janez Jansza. Więc te wysiłki prowadzące do powstania strategicznych relacji i tego partnerstwa owocują też takimi ważnymi symbolami, jakie teraz dajemy, symbolami wsparcia dla narodu Ukrainy.
Więc ponieważ mnie jestem w zasadzie na trzeciej stronie tego, co chciałam powiedzieć, ale ponieważ muszę kończyć, więc życzę owocnych debat dalszych, inspirujących spotkań i rozmów też w kuluarach, bo co dla dyplomacji jest bardzo ważne, to to, że się poznajemy i wymieniamy te własne doświadczenia i się wzbogacamy. Także dziękuję bardzo za zaproszenie i za możliwość udziału.
Dzięki. Proszę Państwa, tak, już widzę tutaj głosy w dyskusji, ale są tak zwane wyższe konieczności. I tą wyższą koniecznością jest tempus, czas. A on nam mówi, że mamy jeszcze przed zapowiedzianym i przesuniętym w czasie obiadem. To będzie, pytania będą, wszystko będzie, tylko troszkę kolejność inną zróbmy. Pani profesor Machałek deklarowała, że ma 15-minutowe wystąpienie, no 17 też się zmieści, prawda? I teraz przygotowuje się profesor Jasiński, natomiast dyskusję zrobimy sobie globalną, sumaryczną i tak dalej, i tak dalej, przed godziną drugą, a jak nie zdążymy, to po przerwie obiadowej. Na to poradzić nie możemy nic, bo siła wyższa.